Hej! Dzisiaj będziemy robić trzy kredki challenge, rozumiem?
Trzy kredki challenge, a po angielsku?
Free marker challenge.
Three marker challenge, ale nie mamy markerów, mamy tylko Three Crayons Challenge.
Kredki.
Mamy tu kolorowanki, będziemy losować kolory. Znaczy jedna osoba będzie losować kolory, a druga dostanie to, co zostanie. I zobaczymy, które wyjdą ładniej. Mamy tu Rubble Double,
Rokiego, Rokiego, a nie Rabo.
Sky,
Roki. Mamy świnkę.
Pepe.
To jest tata. Tata świnka.
A.
Czyli ty.
Co jeszcze mamy? Mamy ten, co to jest?
Mamy taki
Mamy... To jest, no, teraz będzie bajka w kinach. Sonic.
Sonic.
Nintendo. Chyba Nintendo stworzyło Sonika. I mamy jeszcze Tom.
Ten.
Tom,
Anę, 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 Anna, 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 mówię cały czas Anna.
no, Tom. Jaką Anę? To jest ta... Brzydki kaczątko, czy jak jej tam? Anna? A z jakiej to bajki jest Anna?
No z L czy Frozen.
Mamy tutaj brzydkie kaczątko z bajki Frozen.
<laughs> Brzydkie kacząt.
Nie? To kto losuje pierwsze kolory?
Ja.
Ja.
Dobra, to
Obróć głowę. Które pierwsze malujemy?
bierzemy.
To, brzydkie kaczątko z Frozen.
Nie. To nie jest brzydkie kaczątko.
Zamknij oczy. Patrz się tam. Dobra, i czekaj. Dobra, wybierz trzy. 1, 2, 3. Dobra.
Okej.
No dobra. To ja zaczynam od włosów. Ona zawsze miała niebieskie włosy. Także ja trafiłem. Bo mam niebieskowłosą tą. Są w ogóle niebieskie farby do włosów?
Są.
Co? A ty swoje farbujesz, czy jak?
Mam blond. Nie farbuję sobie.
Nie? Ja myślałem, że wszystkie dziewczyny farbują. Muszę zrobić pasemka. Jak się robi pasemka? Pasemko, pasemko. Pasem coś tam. Właśnie, ja mam niebieski, żółty i pomarańczowy. Więc włosy...
A ja mam fioletowy, czerwony i zielony, ale jaki kolor włosów zrobię?
Zrobię zieloną skórę.
Co?
No jak, no brzydkie kaczątko to zielona skóra.
No poczekaj. Ale ja jej zrobię. Róż.
Ta, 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 pan, ta.
Fioletowe włosy. <laughs>
Patrz, uszami też się da malować.
Jesteśmy kremowi.
Ja mam papugę, nie wiem, czy to widać, ale ja mam papugę.
Co?
Tu jest papuga, tu jest miś, a tu w ogóle...
Nie, tu jest sowa, tu jest sowa.
A to co to jest? A, to jest sowa. A to?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Ufoludek.
No tak wygląda jak ufoludek.
Moja ma żółte włosy. Tak, żółtą twarz. Fioletowe usta będzie miała, bo jej zimno. Właśnie, jej jest zimno, bo to jest ta z krainy lodu, brzydkie kaczątko.
Moje wychodzi o tak.
Ja już kończę. Pa, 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 pa. O. Tara. To jest potwór. No właśnie. I mówiła, że to nie brzydkie kaczątko. To jest potwór.
<laughs> Potwór.
Pożyczyć ci koloru?
Nie.
Porównujemy? Tara. Które jest ładniejsze? Moje czy Tosi? Wydaje mi się, że chyba...
Razem trochę.
Że moje jest ładniejsze, bo to jest ta...
A usta?
No jeju, zapomniałem usta, no. Jedziemy dalej. Dobra, 1-0 dla taty. Super Sonic.
Super Sonic. Mhm.
On tak fru, lata szybko.
On tak lata bardzo, bardzo szybko.
Biega, no. Biega, turla się.
Dobrze?
Tara.
Uuu. O, ja mam niebieski! Ja mam niebieski!
A Sonic jest niebieski?
Aha.
Tak?
Tak.
A.
A jak on wygląda w ogóle?
Nie wiem.
<laughs>
<laughs> Nie mam pojęcia.
Nie no, po prostu zrobię go całego niebieskiego.
Znaczy wygląda tak, jak wygląda. Ale kolory na pewno ma inne.
Wiem, że ma włosy niebieskie.
Ma? Ale na pewno?
No, tak.
A grałaś kiedyś w Sonic?
Gram w grę, gdzie był Sonic.
Tak?
Mhm.
I pamiętasz?
No mamy na Nintendo.
A no tak. Na Nintendo Switch. Jak nie widzieliście, zobaczcie sobie tu, tu, tu.
No nie, czym ty tyłem głowy? W sumie dobry pomysł.
O, jakie fajne.
Finito. Wygrałem.
Ja użyłam dopiero co.
No dobra, to ty.
Ale to nie jest tak, że to jak najszybciej pokolorujesz, to wygrasz.
Ale ja mam najładniej. Zrozum to. Najdokładniej. Nic mi nie wyszło poza linię.
Pokaż. Szło ci tu, tu, tu.
Pękły mu żyłki w oczach. Tara! Już?
No?
3, 4. Które jest ładniejsze? Jak myślisz? No. Ale mój ma fajne oczy.
<laughs>
Tada!
Tada!
Dobra, idziemy dalej.
Świnka!
Teraz
Tata świnka. O, to by były idealne kolory.
nie jest to Peppa? Teraz ty losujesz.
Dobra.
Obróć głowę i nie oszukuj. Pa, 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 pa. Au. Nie. Czekaj. Nie. Dobra. Ej, obróć głowę i nie oszukuj.
Dobra.
A. Uno. Due. No bierz. Ty oszustko pod... No tak.
O! Mam niebieski! Mam niebieski!
Od kolejnego zakaz dotykania głów.
Na jego brzuch.
Bo ty idziesz po twarzy. No, ale co ja mam za kolory, no?
<laughs>
Czy świnka Peppa była pomarańczowa?
To jest tata świnka.
To jest świnka Peppa! Tylko założyła okulary.
Nie, oglądałeś przecież świnkę Peppę.
A coś tu nie pamiętam, no weź.
A ja muszę zrobić świnkę żółtą.
To nie wygląda jak zęby.
<laughs>
Mój tata świnka ma czerwone zęby.
Czerwone zęby.
O, bo to jest diabeł tata świnka. Ło, ło. Ma rogi czerwone. Nie, no co mi tutaj pryszcz mi wyszedł.
<coughs> Pokaż.
Ucho mu dorysuję.
O.
Mój tata świnka ma ucho. Bo inaczej nie słyszałby swojej Peppy. A ty co robisz?
<laughs> Ale ma przecież tu uszy.
A, no ma. To są uszy? Nie.
Tak, to są uszy.
Serio?
Mhm.
Ej, świnka Peppa nie miała nigdy uszu na głowie. To są uszy? Chyba nie.
Tak.
3, 4. Jak myślicie? No ja też myślę,
Tutaj ma jeszcze muszkę.
że to się jest ładniejsze.
<laughs>
Czyli 2-1, tak?
Mhm.
Teraz robimy Rubble Bubble, co jest double?
Nie, to jest Rocky. To jest Rocky.
Jaki rok? Nie ma żadnej rakiety.
<laughs> Rakiety. Poczekaj, bo mi spadły.
Raz. Dwa. A co ty mi uciekasz?
Czekaj, bo mi wypadły.
Ukryłaś kolory na dole.
Nie.
3. Mam pomarańczowy. Jaki to jest?
Jaki kostium jest zielony.
Jaki to jest?
To jest fioletowy.
A to jest żółty. To co on ma za supermoc? Muszę zrozumieć.
On nie ma supermocy.
To co on robi? Ja myślałem, że oni wszyscy mają supermoc.
On wyrzuca śmieci.
Co?
<laughs>
Co ja śmieciarkę koloruję? Nie wyrzucaj, wykorzystaj. Ej, ty jest oszustwo. Ty masz wszystkie kolory, które potrzebujesz. A ja nie mam... Ja mam fioletową czapkę.
Today I love to buy. Playing the mud means so much fun.
Ja skończyłem.
Ja też.
Naprawdę?
Mhm.
3, 4. Który jest lepszy? Dobra. Na pewno oszukiwała. Oszukiwałaś w tych kolorach.
Wygrałam!
Rubble, fable, bubble.
Nie.
Tutaj punkt. No dobra, macie rację. Ciu. Druga jest świnka Peppa.
Świnka.
Świnka Peppa. Moja świnka Peppa wygląda jak szynka.
<laughs>
Nie, świnki się nie je.
Ja wygrałam.
Uwaga. Sonic! Mój się bardzo zdenerwował, chyba uderzył w... Mój chyba uderzył w ścianę, bo mu oczy napuchły i zrobiły się czerwone, żyłki mu poszły. Sonic.
To też.
Tosia ma niebieski. Sprawdźcie sobie, jaki kolor ma Sonic.
To też. To też.
To też.
Wygrałam.
A to jest ta. Brzydkie kaczątko.
Ta Anna. Anna. Anna.
Anna, co to znaczy Anna?
<laughs> Ona.
Jaka Anna? Ja mam, to ja mam ładniejsze.
Mhm.
<laughs> Tutaj to się jeszcze nie oszukiwała z kolorami, prawda?
Mhm.
No, przyznałaś się! Oszustka!
Nie.
O, mamy tygrysa.
Tygrys!
Co my tu jeszcze mamy? Mamy sowę.
Sowę.
Mamy kaczkę. Kwank, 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 kwank. I to oszukiwałaś poprzez dotykanie kaczek po głowach. Kwank, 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 kwank. Mamy... Co to jest?
Pokaż. To jest misiu.
Mamy misia. Misiu...
Kulisiu.
Misiu kulisiu. Mamy jeszcze na zielonym... Co to jest? Chyba żaba.
Żaba.
No pokaż się, żabo.
Rabbit. Rabbit. Rabbit.
Rabbit.
Rabbit.
O, mamy żabę.
Rabbit.
O, to się jest żabą. Uuu. <laughs> Rabbit, rabbit, rabbit. Moim zdaniem to jest jakaś japońska postać z bajki. A jak myślisz, Tosia?
Ja też.
Coś dziwnego to jest.
Subskrybujcie i łapki w górę!